Czas Bożego Narodzenia to czas wielkiej radości i bardzo się cieszymy, że w to narodzenie Jezusa Chrystusa, upamiętnienie Jego pamiątki historycznej i narodzenia Jezusa w naszych sercach, gościmy tutaj księdza biskupa Wiesława, który zostawił tu swoje serce. Do nas powraca, aby wspólnie cieszyć się z nami, przeżywać radość narodzenia Jezusa Chrystusa. Dziękujemy, że przyjął zaproszenie, że z nami będzie się modlił. I proszę, abyś odprawił mszę świętą w intencji wszystkich parafian, ofiarodawców, wszystkich, którzy modlitwą i ofiarą wspierają to dzieło budowy Kościoła, które Ty rozpocząłeś. I za wszystkich, także zmarłych parafian oraz gości nawiedzających naszą wspólnotę.
Jak widzicie, jeszcze żyję i cieszę się, że wszyscy wspólnymi siłami żyjemy i dzielimy radość świąt Bożego Narodzenia. Abyśmy w tej ofierze Chrystusa i Kościoła mogli z godnością uczestniczyć, najpierw przeprośmy Boga za nasze grzechy. A życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. To słowa z prologu do Ewangelii Świętego Jana, które opisują wydarzenie, jakie obecnie przeżywamy, wspólnie medytujemy, rozważamy i świętujemy. Tym wydarzeniem jest tajemnica wcielenia, która dokonała się dla naszego uświęcenia i zbawienia. Czcigodny księże proboszczu, współbracia w kapłaństwie, umiłowani w Panu, siostry i bracia, goście i mieszkańcy tej parafii, która nosi zaszczytny tytuł świętego Polikarpa, biskupa męczennika. Pewien młody człowiek właśnie miał przechodzić na drugą stronę ulicy, gdy nagle jakiś nieznajomy zatrzymał go i powiedział: uważaj, czerwone światło. Ten spojrzał na niego zdziwiony i powiedział: ale przecież inni też przechodzą. Nieznajomy odpowiedział: nie patrz na innych, patrz na światło.
I my również świętujemy Narodzenie Pańskiego, Narodzenie Pańskie nie dlatego, że inni świętują, ale dlatego, że patrzymy na światło, które objawia się w Jezusie Chrystusie. On jest, jak wyznajemy w naszym credo, Bogiem z Boga, światłem ze światłości. Na Jego przyjście ludzkość czekała od początku swoich dziejów, dokładnie od grzechu pierworodnego. W jednej z kolęd śpiewamy, że Jego przyjście było oczekiwane cztery tysiące lat. Te cztery tysiące lat to biblijny sposób symboliczny opisywania tego długiego czasu oczekiwania i tęsknoty na spotkanie z obiecanym Zbawicielem, w którym objawia się światło dla naszego życia. Siostry i bracia, i w Jezusie Chrystusie jest wystarczająco światła, tak że nie musimy patrzeć na innych, aby dowiedzieć się, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. Jeśli patrzymy na Chrystusa, to nie, nie musimy patrzeć na innych, aby uczyć się żyć, postępować, aby uczyć się budowania relacji między sobą. Jeśli patrzymy na Chrystusa, to nie musimy szukać sensu naszego życia gdzie indziej, bo w Nim otwiera się życie w obfitości, życie wieczne. I dzisiaj, kiedy rozważamy tę tajemnicę wcielenia Bożego Słowa, pragniemy Bogu składać wielkie dziękczynienie za początek nowego życia, jakie rozsłoniło się w przyjściu Jezusa Chrystusa. Idziemy razem z Nim, idziemy mocą Jego łaski do życia w pełni, do tego życia, które On ukazał dla nas w wielkanocny poranek, w dniu swego zmartwychwstania. Jest to życie, które równa nasze życie z samym życiem samego Boga. W Nim jest życie. Za ten dar życia wiecznego Bogu składamy dzięki i dzielimy się tym świadectwem z innymi, by było więcej radości, by było więcej także światła w naszym życiu osobistym, w naszych sercach, w naszych rodzinach i w tej wspólnocie, którą tworzymy, a której na imię parafia. Amen.
Za, za to, że dzisiaj w to święto Bożego Narodzenia, w to piękne, rodzinne święto, ksiądz biskup wybrał naszą parafię, zaszczycił nas swoją obecnością. Zresztą nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej. Toż to przez tyle lat ksiądz biskup prowadził nas, swoją owczarnię, ku Bogu, pokazując zawsze pięknie, z żarliwością kapłana Chrystusowego prawdziwą drogę ku zbawieniu. Gratulujemy tego dzisiejszego pierwszego skromnego jubileuszu, ale jakże pięknego. I życzymy na dalsze lata, aby Chrystus, najwyższy kapłan, prowadził księdza biskupa swoimi drogami, aby zadania, które stawiał przed księdzem biskupem, były zawsze stosowne na miarę możliwości, a wiemy, że tych możliwości ksiądz biskup ma y, bardzo wiele.
Ale było mało czasu. No, nauczyłem się stawiać krzyżyk przed swoim imieniem i nosić pastora. Już mnie nie wyprzedza i nie zostaje za mną, tak jak w dniu Święceń Biskupich, jak zauważyliśmy. Bardzo serdecznie dziękuję za to dzisiejsze spotkanie przy ołtarzu pańskim w uroczystość Bożego Narodzenia. Pamiętam w, zesz- w zeszłym roku dokładnie poświęcenia biskupich miały miejsce w sobotę, a w niedzielę miałem mszę dla dzieci. I to już o tym mówiłem, ale to jeszcze wspomnę, bo zaraz mi się to przypomina. Podczas kazania takiego dialogowanego z dziećmi pewna dziewczynka mówi: a ja widziałam pana wczoraj w telewizji, a mama poprawia, nie pana, ale biskupa. A ja mówię do mamy, jak dobrze powiedziała, że zobaczyła we mnie pana. I tak sobie pomyślałem, że ta dziecięca szczerość jest, nakreśliła pewne zadanie, nie tylko pod moim adresem, ale pod adresem wszystkich, bo wszyscy jesteśmy uczniami Chrystusa. Zbawienie jest najważniejsze. No i życzę tej łaski zbawienia wszystkim tutaj zgromadzonym. Życzę, by ta łaska wypełniała nasze życie, napełniała nas radością, mimo że nie zawsze jest łatwo, że są trudności, że właściwie więcej jest trudności niż radości.
Ale przez to zmierzamy do tej prawdziwej radości, która jest w Panu, w Panu Jezusie, którego narodzenie dla nas dzisiaj wspólnie świętujemy. I do zobaczenia. Mam nadzieję, że wkrótce, pod warunkiem, że ten rok następny nie będzie tak szybko uciekał jak ten miniony. Niech nam Pan Bóg
Bóg się rodzi, most truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz z nieba nad ziemiany, Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc z nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. W nędznej żłobie urodzony, żłób mu za kolebkę dano. Cóż jest czym był otoczony, bydło, pasterze i siano. Ubodzy was to spotkało, witać go przed bogaczami, a słowo ciałem się stało i mieszkało.